Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym już 14. odcinku. Jak ten czas szybko leci, mamy już 14. odcinek. Dzisiaj przeczytamy z rozdziału 43, 10-11 werset z Księgi Izajasza. Wy jesteście moimi świadkami, oświadcza Pan, moim sługą, którego wybrałem, abyście poznali mnie i wierzyli i byli pewni, że to ja jestem, że przede mną nie stworzono Boga i że po mnie żadnego nie będzie. Ja jestem Pan i oprócz mnie nie ma wybawcy. Myślę, że wiele ciekawych rozmyślań może powodować ten właśnie werset. Bardzo podoba mi się to, że Bóg nas wybiera, że Bóg jest gotów do tego, żeby wybierać ludzi, którzy chcieliby pójść za Nim. Więc jeśli chciałbyś pójść za Bogiem, to czuj się osobą wybraną. Bóg wszystkich wybiera w Jezusie Chrystusie tych, którzy decydują się po prostu ruszyć do wspólnej przygody razem z Nim. Czytamy tutaj, że jesteśmy nazwani świadkami, świadkami Bożych dzieł. Pierwszymi takimi świadkami byli apostołowie, byli to uczniowie Jezusa, to byli ci, którzy zetknęli się z Nim, a jeszcze wcześniej była to Jego rodzina. Oni byli najbliższymi, którzy zetknęli się z Jezusem Chrystusem. I ja chciałbym zachęcić Cię do tego, abyś swoim życiem, swoim postępowaniem, swoją miłością, czy też wszystkim tym, co robisz, cokolwiek czynisz, czynił to po prostu dla Boga, po to, żeby być takim chodzącym dowodem, chodzącym świadkiem Jego miłości, Jego działania, abyś udowadniał ludziom to, że Bóg jest. Tutaj czytamy w tym wersecie o tym, że jesteśmy tymi świadkami właśnie po to, aby inni mogli poznać Boga, aby mogli się przekonać o tym, że Bóg istnieje i że Bóg jest w stanie zbliżyć się do człowieka, żeby ludzie nabrali takiego przekonania, że jest jeden Bóg i że On istnieje naprawdę. Okazuje się, że my, będąc takimi praktykującymi swoją wiarę chrześcijanami, a nie chrześcijanami wierzącymi, niepraktykującymi, Biblia tak notabene nic o tym nie mówi, aby taki rodzaj chrześcijaństwa występował, ale jeśli będziemy chrześcijanami, którzy będą praktykowali swoją wiarę, staniemy się świadkami, obrońcami, też chodzącymi świadectwami boskiego działania tutaj na ziemi, tego, że Bóg jest, że można Go poznać. O, zobaczcie, ci ludzie znają Boga, on, ona zna Boga, ponieważ to i to i tamto stało się w jego życiu. Jest to naprawdę piękne i wspaniałe posłannictwo. Chciałbym zachęcić Cię do tego, abyś był świadkiem Pana Boga, wszystkich dzieł, cudów, prawdy, każdej przemiany, której Bóg dokonał w twoim życiu, abyś o tym mówił, abyś nie zatrzymywał, nie zatrzymywała tego tylko dla siebie, abyście dzielili się tym z innymi ludźmi. Dlatego, że na tym właśnie polega przekazywanie Ewangelii, że wczoraj ja usłyszałem Ewangelię, przyjąłem tę Ewangelię, moje życie doświadczyło przemiany, ale już jutro to ja będę tym, który przekaże Ewangelię innym, następnym, moim rodzicom, moim dzieciom, sąsiadom, przyjaciołom, ludziom z pracy, przechodniom. Różne to mogą być sytuacje. Zachęcam, ponieważ ta Ewangelia, ona powinna być żywa, ona powinna być działająca, aby ona naprawdę miała sens, to ona musi nieustannie tętnić życiem, dlatego że w Ewangelii jest moc krzyża, w Ewangelii jest moc rozwiązań, w Ewangelii jest prawdziwe życie, prawdziwa przemiana, jest zbawienie. Jest ratunek dla wszystkich, którzy są potrzebujący, którzy są głodni, którzy poszukują Boga, którzy nie widzą rozwiązań i tęsknią za Bogiem. Jeśli jest tak, że modlisz się do Boga, pukasz, wydaje ci się, że te drzwi, te wrota są mocno zaryglowane, że Pan Bóg może jakoś, wydaje ci się, zabunkrował się przed tobą, że nie chce mieć z tobą nic wspólnego. Zachęcam cię do tego, abyś czytał, abyś czytała Biblię, szczególnie Nowy Testament, i przyglądała się osobie Jezusa Chrystusa. Tam znajdziesz rozwiązanie dla siebie. Bóg naprawdę jest dobry i w tym wersecie możemy zauważyć, że On chce posłużyć się jednymi ludźmi, aby przyprowadzić do siebie innych ludzi. Na tym polega Ewangelia. Więc jeśli z kolei znasz już Boga, jeśli spotkałaś się z Bogiem, to powiedz o tym jutro swoim przyjaciołom. Powiedz jutro swoim kolegom, swoim koleżankom. Może pojedziesz na konferencję, ktoś zapyta ciebie, a co u ciebie słychać? Powiedz odważnie, wiesz, moje życie zmieniło się. Spotkałem Boga na swojej drodze. Czy to nie jest wspaniałe? Bóg chciałby posłużyć się tym, ponieważ On nieustannie musi udowadniać. My ludzie jesteśmy takimi niedowiarkami, że Bóg musi nieustannie udowadniać i czynić różnego rodzaju cuda, żeby nas przekonać o tym, że On naprawdę jest, że naprawdę kocha, że naprawdę ma moc, żeby zmienić moje i twoje życie na lepsze. Ja tak sobie wyobrażam teraz troszkę żartobliwie, że Pan Bóg jest tym, który staje na ławie oskarżonych i to ja mam być tym świadkiem. Ja mam być tym świadkiem, który ma udowodnić to, że On jest bez skazy. Ja mam udowodnić to, że On jest doskonały, że On niczemu nie jest winny. A tak często Pana Boga obarczamy winą za cierpienie na świecie, za wojny.
za różnego rodzaju nieszczęścia. Przecież to nie jest jego wina, to jest wina nasza, ludzi. To my, albo ludzie ludziom, albo ludzie światu zgotowaliśmy ten los. Jak ty się czujesz z tym? Co powiesz innym o Bogu? W jaki sposób udowodnisz? Jak zaświadczysz? Co powiesz? Zachęcam, abyś nad tym się zastanowił, bo dzięki temu ta informacja niesiona, jak wierzę, przez Ducha Świętego, poprzez Słowo Ewangelii, może dotrzeć do kogoś bliskiego Tobie i może po prostu go zbawić. Może sprawić, że on pozna Boga i stanie się człowiekiem uratowanym i szczęśliwym. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego kolejnego nagrania. Cześć!